E, <laughs> może zacznę od początku. Informacja o tym, że jedziemy, to tak naprawdę e, dotarła do mnie dwa tygodnie temu, więc dosyć późno. Bardzo ucieszyłem się z tego powodu, bo jednak sporo nie siedziałem w rajdówce, jednak z rajdów nie można się wyleczyć. E, no i tak jak mówię, było bardzo mało czasu, żeby się porozumieć super z autem. Na pewno jest to świetny samochód, zresztą Brian pokazywał, że e, zupełnie daje radę ten samochód. E, Zbyszek Stec i jego zespół wykonali naprawdę świetną pracę. No i my będziemy się pomału adoptować. No, trochę nie jeździliśmy, więc przerwa na pewno zrobiła swoje, ale nie poddajemy się, będziemy walczyć.
Zapoznałeś się dzisiaj z trasą, jak wrażenia?
No, odcinki są bardzo fajne, jak zawsze na rajdzie świdnickim. E, większość tych O S-ów e, już miałem okazję po nich się ścigać, więc zobaczymy. No, potrzebujemy trochę czasu, żeby się zaadoptować do samochodu i myślę, że będzie dobrze.
A jaki jest twój pomysł na rajd świdnicki? Jaka taktyka?
No, taktyka jest taka, żeby być na mecie, bo tak jak mówiłem wcześniej, e, troszkę nie jeździliśmy i ta przerwa na pewno zrobiła swoje, a tak naprawdę wszystko mamy nowe. No, pilot to jest y, mój przyjaciel, z którym jeździłem kiedyś, ale <laughs> tak naprawdę sporo nie jeździliśmy czasu. Samochód zupełnie nowy, więc musimy się do tego zaadoptować.
Samochód, Maćku, możemy? Samochód po Brianie, czy jest wobec tego jakaś presja wyniku większa?
Nie, nie ma żadnej presji, bo tak jak mówiłem wcześniej, yy, nie jeździliśmy trochę i naprawdę to jest dla mnie nowy samochód, jest on zupełnie inny niż te, którym jeździłem do tej pory i potrzebuję więcej czasu, żeby się zaadoptować. Na pewno nam zależy, żeby być na mecie.
Rościszów Walim kilka razy już przejeżdżany, już da się na pamięć, czy jeszcze nie?
Tak, znamy na pamięć, ja już go kilka lat temu znałem na pamięć, więc myślę, że wszyscy go znają na pamięć, bo to jest świetny O S.
Czy są jakieś miejsca takie mega zaskakujące na tym rajdzie?
No myślę, że na każdym rajdzie jest dużo miejsc zaskakujących i na tym też na pewno i pogoda nas nie rozpieszcza, więc naprawdę nie będą e, mocne opady i nie będzie lekko, ale zobaczymy.
Okej, wielkie dzięki.